Dziewczyny, które straciły swą niewinność, bywają pomimo to poważane i tak łatwo mężów dostają, jak panny porządne.
Jest zwyczaj, dosyć ogólnie pomiędzy Mazurami rozpowszechniony, że każda para, co myśli się pobrać, jakiś czas już przed ślubem żyje ze sobą na próbę.
Umiera gospodarzowi zamożnemu żona. Wtedy natychmiast wprowadza się do niego byle jaka kobieta, która sobie wszystkie prawa żony wobec męża przywłaszcza, naturalnie z jego przyzwoleniem. Dzieje się to często nawet już w dzień pogrzebowy.
Najlepsze życzenia z okazji Ogólnopolskiego Dnia Etnografii, Etnologii i Antropologii Kulturowej przesyła Klub Ośrodka Szkolenia Poligonowego Wojsk Lądowych Orzysz w Bemowie Piskim.
Danuta Zarzycka.
Justyna Zadroga.
Elwira Zadroga.
Katarzyna Dąbrowska.